Październik to miesiąc, w którym szczególnie zwracamy uwagę na profilaktykę, diagnostykę i leczenie raka piersi. Dlatego określa się go mianem Różowego Października. Każdego roku diagnozuje się go u ponad dwudziestu tysięcy Polek. Około pięć do dziesięciu procent wszystkich przypadków ma podłoże dziedziczne, najczęściej związane z mutacjami B R C A jeden i B R C A dwa. Wczesne wykrycie choroby daje nawet dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent szans na pełne wyleczenie. Ale do tego jest potrzebna profilaktyka, diagnostyka i samokontrola pacjentek. Jednym z podstawowych badań piersi jest mammografia. Jest to badanie, które wykorzystuje promieniowanie rentgenowskie. Pacjentka podczas takiego badania ma wykonywane cztery zdjęcia rentgenowskie w dwóch projekcjach na każdą pierś. Górno-dolnej, czyli kraniokaudalnej oraz przyśrodkowo-bocznej skośnej. Pacjentki obawiają się tego badania, ponieważ po pierwsze boją się promieniowania i dawki oraz kompresji, która jest niezbędna, aby prawidłowo wykonać to badanie. Natomiast nie powinny się ich obawiać, ponieważ dawka, którą otrzymują podczas badania, jest niezwykle niska, natomiast kompresja, jeżeli jest wykonywana w sposób fachowy, a u kobiet miesiączkujących w pierwszej połowie cyklu, powoduje, że badanie jest mniej traumatyczne. Badanie to też jest oferowane przez rządowy program profilaktyczny dla kobiet od czterdziestego piątego roku życia do siedemdziesiątego czwartego roku życia. Kobiety mogą zgłosić się same lub na otrzymane zaproszenie drogą telefoniczną, mailową czy też tradycyjną pocztą do najbliższego ośrodka, który realizuje ten program, lub też po prostu do mamobusu. Należy też pamiętać, że badanie wykonane w ramach przesiewowego programu profilaktycznego niczym nie ustępuje od badań wykonanych w ramach po prostu podstawowej diagnostyki. Różni się jedynie nieco obszernością opisu. Drugim podstawowym badaniem piersi to ultrasonografia. Jest to badanie, które w zasadzie zalecane jest od dwudziestego roku życia. Jest przede wszystkim dedykowane do kobiet, które mają bogato gruczołową tkankę piersi. Oczywiście panie po trzydziestym czy po czterdziestym roku życia jak najbardziej też mogą poddawać się temu badaniu, jeśli pierś jest bogato gruczołowa. Jest to badanie przede wszystkim nieinwazyjne, pozbawione promieniowania jonizującego, tanie, powszechne. Można je w dowolnym czasie i w dowolnej ilości powtórzyć. Może być również uzupełnione o tak zwaną elastografię, czyli badanie określające sprężystość tkanek. Okazuje się, że tkanki zdrowe charakteryzują się wyższą sprężystością, natomiast tkanka nowotworowa, rak piersi, będzie charakteryzował się dużą sztywnością.
W wyniku badania mammograficznego i ultrasonograficznego piersi znajduje się zwykle opis według skali BI-RADS. Posiada on siedem kategorii, od zera do sześciu. Im wyższy numer, tym większe ryzyko nowotworu złośliwego. Jeżeli podczas badania obrazowego lekarz stwierdzi niepokojącą zmianę, badanie to może zostać uzupełnione o biopsję. Wykonuje się zazwyczaj właśnie pod kontrolą badania obrazowego, albo ultrasonografii, albo mammografii. W przypadku piersi są to biopsje igłowe, cienkoigłowe, gruboigłowe i wspomagane próżnią. W zależności od zastosowanej biopsji materiał jest poddawany badaniu cytopatologicznemu lub histopatologicznemu. W badaniu cytopatologicznym ocenia się, czy istnieją komórki nowotworowe, natomiast w badaniu histopatologicznym można określić już rodzaj nowotworu. Innym, bardziej zaawansowanym badaniem piersi jest tomosynteza. To nowoczesna odmiana mammografii trójwymiarowej. W badaniu tym lampa rentgenowska wykonuje serię zdjęć pod różnymi kątami, a komputer tworzy z nich szczegółowy obraz warstwowy gruczołu piersiowego. Badanie, które pozwala zobaczyć nie tylko budowę tkanek, ale także obszary o zwiększonym unaczynieniu, które charakterystyczne są dla zmian nowotworowych, to mammografia spektralna. Jest to badanie, które wykonujemy z wykorzystaniem promieniowania rentgenowskiego oraz z podaniem dożylnie środka kontrastującego. Badania takie jak rezonans magnetyczny czy też pozytonowa tomografia emisyjna nie służą do wczesnego wykrywania raka piersi. Rezonans magnetyczny przede wszystkim wykorzystywany jest u kobiet z bardzo gęstą tkanką gruczołową lub wysokim ryzykiem genetycznym. Oba badania, rezonans i P E T, służą przede wszystkim do oceny rozległości nowotworu przed leczeniem i do monitorowania efektów terapii onkologicznej. Różowy październik to przypomnienie, że profilaktyka ma realną moc. O profilaktyce przypomina też biustynka, różowy bebok z Katowic, symbol badań i troski o zdrowie kobiet. Rak piersi wcześnie wykryty to choroba wyleczalna. Wystarczy zrobić pierwszy krok i umówić się na badanie.